Dzień dobry! Dzień dobry, dzieciaki! Witam Was bardzo, ale to bardzo i jeszcze raz bardzo serdecznie. Słuchajcie, to już jest jedenasty, czyli brakuje mi już palców u rąk, żeby policzyć. Jedenasty odcinek naszego cyklu Muzykalne Brzdące w sieci kultury, co oznacza, że jest to odcinek przedostatni. Ale nie, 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 nie smucimy się, będzie wesoło, bo jak jedenasty to listopad, a w listopadzie, moi drodzy, pomimo pluchy za oknem, w listopadzie wszystko gra. I właśnie e, dzisiaj chciałybyśmy razem z Nutką Danutką zaproponować Wam piosenkę, w której też, może nie wszystko, ale bardzo wiele będzie grało, będą się kryły instrumenty. No a w ogóle myślę, że piosenkę już gdzieś tam słyszeliście, jest wielkim hitem. Więc zapraszamy Was na ten jedenasty odcinek, na nasze jedenaste już spotkanie. A zaczynamy? Zaczynamy po raz jedenasty od piosenki. Zapraszamy! Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich Was. Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich Was. Na spotkanie z dźwiękiem, na spotkanie z dźwiękiem, z dźwiękiem i muzyką przyszedł właśnie czas. Na spotkanie z dźwiękiem, na spotkanie z dźwiękiem, z dźwiękiem i muzyką przyszedł właśnie czas. Przyszedł czas, to już czas przywitać się. Dzień dobry, kochani, dzień dobry. Moi drodzy, no to na dobry początek tego właśnie naszego muzycznego spotkania zapraszam Was jak zwykle do ćwiczeń, ale dzisiaj to będą trochę... Hmm. Dzisiaj to będą ćwiczenia, w których ja sama wezmę udział, bo chcę Wam pokazać, jak to zrobić, więc już wcześniej przygotowałam sobie i nagrałam akompaniament, a Ja będę wykorzystywać do tych ćwiczeń instrumenty. I teraz tak, do marsza wykorzystam bęben, do biegów wykorzystam marakasy, albo inaczej grzechotki. Do podskoków wykorzystam drewienko, do cwału tamburyn i jako ostatni do obrotów wykorzystam trójkąt. Ale moi drodzy, najpierw będę się ruszać, później muzyka ucichnie, wtedy bierzemy instrument i gramy ten puls, który nam gdzieś tam został w środku. Dobra? Spróbujmy to teraz wykonać. Uwaga! Moi drodzy, a dzisiaj mam dla Was trochę inną propozycję zrealizowania tych naszych ćwiczeń wstępnych, tych ćwiczeń ruchowych. I dzisiaj ja będę to robiła z Wami. Dlaczego? Bo będą w nieco inny sposób wyglądać. Wcześniej przygotowałam sobie i nagrałam już dla Was akompaniament i będą nam do tych ćwiczeń potrzebne instrumenty. Więc zapraszam Was teraz do prezentacji instrumentów i wyjaśnienia, co będzie się działo po kolei. Moi drodzy, przy marszu wykorzystamy sobie bęben. Ten bęben układam sobie gdzieś tutaj na moim dywanie. Jeżeli nie macie oczywiście tych instrumentów, które ja mam, możecie je zastąpić czymś innym, co gra, byleby to było pięć różnych rzeczy, bo mamy marsz, biegi, podskoki, cwał boczny i obroty. I u mnie w marszu będzie to bęben. Jeżeli chodzi o biegi, to wykorzystam do tego marakas, czy też grzechotkę. Jeżeli chodzi o podskok, wykorzystam tarkę drewnianą. Mhm. Do cwału bocznego wykorzystam tamburyn. I jeszcze jeden instrument, tutaj go przygotowałam. Przy obrotach wykorzystam trójkąt. Moi drodzy, rozkładam je sobie jakoś tam na dywanie, ale one mi nie będą potrzebne w czasie, kiedy będę się poruszać, bo będę się poruszać razem z muzyką. Dopiero kiedy muzyka ustanie, wtedy szukam instrumentu. Zatrzymuję się przy instrumencie, na którym gram. I uwaga, po marszu zatrzymujemy się przy bębenku. Po biegach zatrzymujemy się przy marakasie, Po podskokach zatrzymujemy się przy drewienku, po cwale bocznym przy tamburynie i po obrotach zatrzymujemy się przy trójkącie. Muzyki nie będzie, ale my kontynuujemy to, co słyszeliśmy. W takim pulsie pozostajemy i ten puls gramy, który słyszeliśmy wcześniej, do którego się poruszaliśmy. Jeżeli jesteście gotowi, to ja Was zapraszam. Dziękuję. Moi drodzy, mam nadzieję, że udało Wam się to nasze ćwiczenie wykonać. Ono było troszkę trudniejsze, ale mogliście posłuchać pulsu, posłuchać różnych rytmów, poruszać się do tego i później odtworzyć to po chwili na instrumentach. To jest bardzo ważne dla naszych uszu, żeby umieć to zrobić, a Wam się udało, więc gratuluję. No to co? <laughs> Teraz będzie piosenka. Uwaga. Siadamy. Zapraszam.
Pan Listopad gra na basie, dylu, dylu, bum. Na jesiennym graniu zna się, trawką dotknął strun. Wesoło gra muzyka, pada deszcz. Świerszcz za kominem cyka, tańcz, gdy chcesz. Wesoło gra muzyka, pada deszcz. Świerszcz za kominem cyka, tańcz, gdy chcesz. Pan Listopad gra na bębnie, bara, bara, bam. Z deszczem puka równo pięknie, koncert daje nam. I wesoło gra muzyka, pada deszcz. Świerszcz za kominem cyka, tańcz, gdy chcesz. Wesoło gra muzyka, pada deszcz. Świerszcz za kominem cyka, tańcz, gdy chcesz. Pan Listopad gra na flecie, fiu, fiu, fiu. Z liści złotych ma berecik, a kubraczek z nut. I wesoło gra muzyka, pada deszcz. Świerszcz za kominem cyka, tańcz, gdy chcesz. Wesoło gra muzyka, pada deszcz. Świerszcz za kominem cyka, tańcz, gdy chcesz. I tyle, moi drodzy, taka wesoła, wesoła właśnie piosenka o panu Listopadzie. Zwrotek miała trzy. I moi drodzy, bardzo ważne jest to, w której zwrotce pan Listopad na czym grał. W pierwszej zwrotce, mam nadzieję, że usłyszeliście, że pan Listopad gra na basie. Co to ten bas? Moglibyście pomyśleć, że to na przykład jest gitara basowa, ale nie o gitary tutaj chodzi. Druga, druga wersja tej piosenki brzmi: Pan Listopad gra na basie, dylu, dylu, bum. Na jesiennym kontrabasie trawką dotknął strun. Na kontrabasie, moi drodzy, dzisiaj będę Wam chciała opowiedzieć, jaki to instrument ten kontrabas, z jakiej rodziny się wziął i w ogóle no jak wygląda, więc yy, zostańcie ze mną do samego końca, bo o tym kontrabasie opowiem, a na razie powiem Wam tylko, że jest to wyższy instrument, dużo ode mnie, można yy, grać na nim na stojąco, tutaj ma struny i można grać na nim smyczkiem albo rączką. To jest kontrabas. W drugiej zwrotce pan Listopad grał na... Świetnie, na bębnie. Pan Listopad gra na bębnie, bara, bara, bam.
Grał pan Listopad na bębnie, a w trzeciej zwrotce pan Listopad grał na takim instrumencie, który bardzo wysokie dźwięki ma, czyli na, na flecie. Pan Listopad grał na flecie. Moi drodzy, no to teraz chciałabym, żebyśmy się nauczyli, mm, pewnie już refren wpadł Wam do ucha, ale jak można ten refren pokazać? Uwaga! Wstańmy. I moi drodzy, wesoło gra muzyka, pada deszcz. Świerszcz za kominem cyka, tańcz, gdy chcesz. Wesoło gra muzyka, pada deszcz. Świerszcz za kominem cyka, tańcz, gdy chcesz. Świetnie, czyli mamy uda i łapki. I tutaj w ten sposób będziemy realizować ten refren. W pierwszej zwrotce będziemy pokazywać, jak pan Listopad albo szarpie struny kontrabasu, albo smyczkiem na nim gra. W drugiej zwrotce pan Listopad gra na bębnie, bara, bara, bam, wykorzystamy do tego nasze brzuchy. W trzeciej zwrotce flet prosty albo flet poprzeczny, taki albo taki, do wyboru, moi drodzy. A refren. Wesoło gra muzyka, pada deszcz, świerszcz za kominem cyka, tańcz, gdy chcesz. No to ja włączam muzykę i zapraszam Was do wspólnego pokazywania i do wspólnej ilustracji ruchowej. Pan Listopad gra na basie, dylu, dylu, bum. Na jesiennym graniu zna się, trawką dotknął strun. Wesoło gra muzyka, pada deszcz, świerszcz za kominem cyka, tańcz, gdy chcesz. Wesoło gra muzyka, pada deszcz, świerszcz za kominem cyka, tańcz, gdy chcesz. Pan Listopad gra na bębnie, bara, bara, bam. Z deszczem puka równo pięknie, koncert daje nam. Wesoło gra muzyka, pada deszcz, świerszcz za kominem cyka, tańcz, gdy chcesz. Wesoło gra muzyka, pada deszcz, świerszcz za kominem cyka, tańcz, gdy chcesz. Pan Listopad gra na flecie, fiu, fiu, fiu. Z liści złotych ma berecik, a kubraczek z nut. Wesoło gra muzyka, pada deszcz, świerszcz za kominem cyka, tańcz, gdy chcesz. Wesoło gra muzyka, pada deszcz, świerszcz za Kominem cyka, tańcz, gdy chcesz. Moi drodzy, bardzo serdecznie Wam dziękuję za tą wspaniałą ilustrację ruchomą do piosenki. A teraz już, moi drodzy, zapraszam Was do zabawy, o której opowiem już przy pianinie, więc chodźcie ze mną, zapraszam. Moi mili, no to zabawa będzie wyglądała w ten sposób, że ja wybiorę sobie z mojej piosenki którąś ze zwrotek. Waszym zadaniem będzie uważnie wytężyć słuch i usłyszeć, którą zwrotkę będę grała i na czym w tej zwrotce gra pan Listopad. Wasze zadanie to pokazać właśnie, czy to będzie zwrotka z kontrabasem, czy to będzie zwrotka na przykład z fletem, czy to będzie zwrotka z bębenkiem. Wtedy ja gram i śpiewam, wy również możecie się oczywiście włączyć w śpiewanie, ale najważniejsze, że pokazujecie, na czym w danej zwrotce gra pan Listopad. Zwrotki będą nie po kolei, więc słuchajcie uważnie. Gotowi? Trzymam kciuki. Pan Listopad gra na flecie, fiu, fiu, fiu. Z liści złotych ma berecik, a kubraczek z nut. Świetnie, gracie na fletach. To jeszcze raz, moi drodzy, pan Listopad gra na flecie, wy już grajcie spokojnie i później refren, tak jak się uczyliśmy. Uwaga. Pan Listopad gra na flecie, fiu, fiu, fiu. Z liści złotych ma berecik, a kubraczek z nut. Wesoło gra muzyka, pada deszcz. Świerszczy za kominem cyka, tańcz, gdy chcesz. Brawo! Świetnie wam poszło. No to teraz posłuchajcie, na czym teraz będzie grał pan, kon, pan Listopad. Uwaga! Pan Listopad gra na bębnie, bara, bara, bam. Z deszczem puka równo pięknie, koncert daje nam. Wesoło gra muzyka, pada deszcz. Świerszcz za kominem cyka, tańcz, gdy chcesz. Wesoło gra muzyka, pada deszcz. Świerszcz za kominem cyka, tańcz, gdy chcesz. Tak, to był bęben, bęben, to był bęben, moi drodzy. No i ostatnia jeszcze nam zwrotka została, pewnie już wiecie, na czym będzie grał pan Listopad teraz. Pan Listopad gra na basie, dylu, dylu, bum. Na jesiennym graniu zna się, trawką dotknął strun. I razem wesoło gra muzyka, pada deszcz. Świerszcz za kominem cyka, tańcz, gdy chcesz. Wesoło Gra muzyka, pada deszcz, świerszczy za kominem cyka, tańcz, gdy chcesz. Świetnie, dziękuję za wspólną zabawę. Usiądźcie teraz. Siadamy. I moi drodzy, zapraszam Was do tego, żebyście teraz wytężyli słuch i spojrzeli uważnie na ekrany, na których zobaczycie naszego bohatera, a ja co nieco o nim opowiem. Kontrabas to największy i najbardziej okazały instrument z grupy smyczkowych. Swoim kształtem przypomina skrzypce, ale jego rozmiary są ogromne. Razem z nóżką ma dwa metry wysokości. Jak powstał kontrabas? Jego historia jest podobna do wszystkich pozostałych instrumentów z grupy smyczkowych. Ich przodkiem były proste instrumenty strunowe, na których grano smyczkiem. Zobaczmy, jak zbudowany jest kontrabas. Na samej jego górze, podobnie jak u wszystkich instrumentów smyczkowych, znajduje się ślimak. Jest on oczywiście znacznie większy niż ten skrzypcowy, altówkowy czy nawet wiolonczelowy. Niektóre kontrabasy mają zamiast ślimaka pięknie rzeźbione główki, na przykład aniołka. Do główki dołączone są kołki, ale zupełnie inne niż u pozostałych instrumentów z tej grupy. Struny kontrabasu są tak długie i grube, że do regulowania ich nie wystarczają zwyczajne kołki. Potrzebny jest cały system napinania strun, czyli mechanizm śrubowy, który składa się z kołka, koła zębatego i śruby skrzydełkowej. Dopiero kręcąc całym tym mechanizmem można nastroić kontrabas, czyli sprawić, żeby grał czyściutko. Szyjka kontrabasu jest oczywiście dłuższa i grubsza niż pozostałych instrumentów smyczkowych. Połączona jest z gryfem, nad którym rozpięte są cztery struny. Przechodzą one przez specjalny podstawek i zaczepione są w strunniku. Instrument zakończony jest nóżką, na której stoi, gdy się na nim gra. Kontrabas ma cztery grube i silnie napięte struny. Najniższa z nich to E, potem A, D i najwyższa G.
Pudło rezonansowe kontrabasu jest pięknie wykrojone i ozdobione otworami rezonansowymi w kształcie litery F, tak zwanymi F-ami. W jego środku, podobnie jak we wnętrzach wszystkich pozostałych instrumentów smyczkowych, ukryta jest dusza. Kontrabas jest najbardziej wielkodusznym instrumentem smyczkowym. Jego dusza ma największe rozmiary. Kontrabas, podobnie jak wiolonczela w trakcie gry, stoi na specjalnej nóżce. Kontrabasista, czyli osoba, która gra na kontrabasie, również stoi przy swoim instrumencie lub siedzi na specjalnym wysokim krzesełku, pochylając się lekko. Palcami lewej ręki naciska struny w różnych miejscach, żeby zagrać dźwięki wyższe lub niższe. W tym samym czasie prawą ręką pociąga po, struma- po strunach smyczkiem. Technika gry na kontrabasie jest podobna do gry na wiolonczeli. Bardzo często na kontrabasie nie gra się smyczkiem, tylko szarpie struny palcami i takie, taka technika nazywa się pizzicato. Smyczek kontrabasu wygląda podobnie jak skrzypiec i altówki, ale ma oczywiście znacznie większe rozmiary. A jak grać na tym instrumencie? Pudło rezonansowe kontrabasu w czasie grania przylega do tułowia stojącego kontrabasisty. Jego szyjka znajduje się na wysokości jego szyi, a nawet głowy. Główka natomiast przewyższa wykonawcę. Kontrabas to instrument dla wysokich i odważnych. Najmłodsi kontrabasiści zaczynają grać w wieku ośmiu lat. Właściwie na początku grają na wiolonczeli, którą traktują jak kontrabas. Nie ma wielu utworów napisanych specjalnie na kontrabas solo. W muzyce klasycznej najczęściej instrument ten gra w orkiestrze partie basowe, wzmacnia brzmienie wiolonczeli lub fagotu albo akompaniuje pozostałym instrumentom. Żeby zagrać na kontrabasie, trzeba znać klucz basowy i umieć czytać w nim nuty. W muzyce rozrywkowej, na przykład w jazzie, kontrabas częściej występuje jako instrument solowy, ale zazwyczaj gra się wtedy na nim pizzicato. Jak brzmi kontrabas? Ten ogromnych rozmiarów instrument ma najniższy głos spośród wszystkich smyczkowych. Chociaż wydaje się, że gra niewiele, jego dźwięk jest podstawą dla całej orkiestry, na której dopiero mogą oprzeć się wszystkie pozostałe instrumenty. Kontrabas w orkiestrze stanowi fundament, na którym wznosi się muzyczna budowla. Jego dźwięk jest niski, głęboki, ciemny, czasem straszny, a czasem zabawny. Kontrabas potrafi zadziwić niejednego słuchacza nie tylko swoim ogromnym rozmiarem.
ale też wielkimi możliwościami brzmieniowymi. Moi drodzy, zachęcam Was do tego, żebyście posłuchali kontrabasu. Czy to właśnie solo, czy też w orkiestrze. To bardzo piękny dźwięk, a w naszej piosence gra na nim sam pan Listopad. Więc zapamiętajcie też piosenkę. No i teraz już, już czas na nasze pożegnanie, bo słyszę nutkę. To ja się tu zasłuchałam w całą historię o kontrabasie. Wspaniały to piękny i wielki instrument. Należy do rodziny instrumentów strunowych, smyczkowych. Pamiętam. O, świetnie. I bardzo lubi grać niskie dźwięki. No tak, Nutko. A teraz my takimi średnimi dźwiękami zaprosimy wszystkich do naszego pożegnania. Dobrze! Ja żegnam, ja żegnam, żegnam wszystkich was. Ja żegnam, ja żegnam, żegnam wszystkich was. Bo spotkania z dźwiękiem, bo spotkania z dźwiękiem, z dźwiękiem i muzyką skończył się już czas. Bo spotkania z dźwiękiem, bo spotkania z dźwiękiem, z dźwiękiem i muzyką skończył się już czas. Więc pa, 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 pa. Do zobaczenia! Pa, pa! Do widzenia! Pa, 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 pa! Pa!